Elo widzowie. Dzisiaj gramy z kolegą. Możesz się przywitać z widzami, jak chcesz.
Siema, siema.
Zostawcie oczywiście sub, like, dzwoneczek.
Subskrybujcie jego kanał oczywiście.
No i co? Przechodzimy do odcineczka. No.
Ja wziąłem takiego samego skina jak ty.
No. No widzowie, ja muszę dla was siedzieć po kilka godzin dziennie czasami, żeby po pierwsze nagrać to, zmontować. Weźcie się zrekompensujcie jakimś subem, łapeczką może. Albo chociaż to oglądnijcie. Będzie mi bardzo miło.
Lecimy na zaświaty.
No lecimy na zaświaty, no.
Albo nie, na wojownicze włości. Bo tam jest taki fajny karabin.
No ej, a wiesz co? A wiesz co? No bo ja mam 2L zrobione, ale nie mogę grać turnieju jakoś magicznie.
Aha.
Nie wiem dlaczego. Nie wiem, a to...
A ty nagrywasz?
Może lećmy lepiej tu. Będzie bliżej.
No to lepiej na zaświaty.
A nie lepiej na Cerbera?
Nie, dawaj na bo tam jest fajny.
A nie lepiej na Cerbera?
A dawaj na wojownicze włości, bo tam jest taki fajny ten.
Gdzie?
Aha, ty wysiadłeś. Ja chciałem powiedzieć na wojownicze włości.
A, na wojownicze włości.
No chyba, że się potem po prostu spotkamy.
Czekaj, wojowniczy.
Czy nie, czy się nie opłaca?
Nie opłaca się, ale... Dawaj tu, leć. Czekaj, jak to ci pokazać? Leć tu.
Gdzie?
No, zaznaczyłem.
Ja lecę tutaj.
O Jezu, o, ała. Ile ty masz?
No to się spotkamy najwyżej. Będzie plus, będziemy mieli więcej medalionów.
Ile?
Kiedyś na medalion?
Nie, ja nie lecę na medalion.
Aha, bo ty dobra, no to nie.
Nie chcę ryzykować.
To jest tak daleko, że jakby, no, nikt tutaj raczej nie będzie leciał.
Jakby...
A ty nagrywasz nadal?
Tak, nagrywam, spokojnie.
Ojej.
Jedna osoba tu leci. Nie wiem, w ogóle ktoś tu leci? Nie, nikt tu chyba. Nikt tu nie leci, ja tu sam jestem, ty.
Ty, ej, cześć, że mój kolega ma chyba z 10 subskrypcji i się chwali? Lol.
Ile?
10 subskrypcji i się chwali, że jest niby królem i się niby wybije na muzyce, no.
Aha.
Czekaj. Nie wiem, że to jest nowa zdolność wszystkich. A nie, bo ja przez chwilę myślałem, że to jest nowa zdolność, ale jeszcze nie ma ich jakoś magicznie.
Że co?
Nie, nie, bo ja się przez chwilę po prostu myślałem o czymś. Zamyślałem się. Masz? Się zamyślałem po prostu.
Dobra, to ja rozwalam medalion, bo ja jestem sam.
Czekaj, lecę do ciebie.
O kurde, ty jakiś powiem. Jakiś gościu do mnie leci. A nie, w sumie nie rozwalam na razie, bo mam tylko medalion, ej, to za sekundę tu będzie strefa. Więc jeszcze 20 sekund sobie dajemy i lecimy na bossa.
O, mam typa!
Ale nie no, spoko, to bo to nie
Ja mam całe duo na sobie, zarąbiście. Nasze.
Aha.
Królików, czekaj. O, kolejny.
Dobra, spoko, najwyżej się podniesie.
Ej, idź.
Zginąłeś?
Nie, ale weź idź powoli w moją stronę.
Co?
Weź idź powoli w moją stronę, co? Jakbyś mógł.
No dobra, ale jakby poleciałem na medalion, nie cię ty teraz na rower, bo ja się.
Nie, spokojnie.
No to ja rozwalę bossa i do ciebie lecę. Ej, wiesz, że to działa, że jak się w ogóle nie ruszasz, to się nie, te sługi cię nie trafiają.
Właśnie wiem.
To działa, ja to sprawdzałem. Serio, i serio to działa. Spoko, mam Hadesa oczywiście. No chodź tu, panie Hades. Czy jak co ja mówię, jakiego Hadesa?
Ja już dwa fragi zdążyłem zrobić.
Bez kitu, ej, bez kitu, git.
No git, git. Jest git.
Dobra, bo boś rozwalony. Essa.
Czekaj. Czemu tu nie ma? Dobra, nie.
Dobra, to ja wziąłem sobie jakiś ten.
Czekaj, to no,
Dobra. Dobra.
Kolejny poziom. Kolejny dead.
O nie, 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 strefa. Kurde. O, zginę, ja pierdzielę. Nie, nie, nie. Błagam, nie, no proszę. Nie, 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 nie. Nie, proszę. Przyjdź po mnie, błagam. Nie, proszę, żebym doszedł. Dobra, wyjdę tego. Proszę. Dzięki, dzięki, lecz, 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 dzięki, dzięki. 40 HP, 40 HP, jestem w strefie jeszcze. Wyszedłem ze strefy, wyszedłem ze strefy.
Dobra, lecę.
O nie, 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 nie zdążysz.
Dobra, lecę po ciebie tak szybko.
Proszę, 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 błagam. 20 HP, no nie ma szans. 19, 15. Proszę. O, proszę, szybko. Proszę, 9 HP, 7, nie zdążysz, nie zdążysz. Nie ma szans, no niestety. No. Ja.
A ja się starałem.
O. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. No. Dobra, weź idź mnie, kurna, ja pierdzielę. Idź mnie uleczyć. O Jezu, nie zdążysz, zaraz tu będzie strefa. Ej, oddasz mi zaraz tego jednego bananka, bo będę musiał wejść do strefy.
No tak.
Gdzie ty jesteś? Tutaj, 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 ja ci zaznaczyłem ci. Jezu.
A to jest poza... Nie. Stary, lepiej żebym ci...
Ale gdzie ty tam zostawiłeś mityka? Ty tam zostawiłeś mityka.
A na co ci ten mityk?
Ja nie.
Przecież ja mam ten medalion durny.
Ale medalion, ale ty nie masz tego mityka. Ty na to, że tego mityka.
No i nie, no zostaw ten... Jezu, nie no. Zostaw ten już najlepiej.
Jezu, nie, no zostawiłeś mityka, naprawdę.
Masz kurna rzadkiego DMR-a, a nie wziąłeś mityka.
Ja mam większy problem, nie mam neta i ledwo się ruszam.
Ja tam wrócę. A tam wrócę. Jeszcze po ciebie mityku wrócę.
A w sumie jak się chcesz wywalić drugi raz, to w sumie już nie mój problem.
Ale nie rozumiem, czemu nie mogę ci wziąć po tego mityka?
A po co w ogóle medaliony?
O Jezu, ale daleko jestem, no.
Dobra, się cieszę, że wziąłem medalion, mniejsza w mityczną broń już. Szczerze. Szczerze walić tę mityczną broń, się cieszę, że ja mam ten medalion durny. Ty się lepiej ciesz, że ja mam ten medalion durny. I jeszcze żyję z nim. Jakoś.
Ale mityk jest dużo lepszy. Tego nie rozumiem. Aha, czyli masz rzadką broń, czy to nie, no niepospolitą broń, nie wiem, jak to się mówi, nieważne. Zieloną masz broń w ekwipunku, ale mitycznej nie wziąłeś.
Tak, to jest niepospolita, tak.
A nie mogłeś zamienić tego DMR-a zielonego na mityczną broń. No nie mogłeś, no nie mogłeś.
Dobra, uspokój się.
No tutaj nikogo nie ma, dobra, już nie idę, tu nikogo nie ma. O, lecę, lecę, lecę. Ja wracam po tego mityka. Czy w sumie nie wiem, czy się opłaca, ale muszę. To naprawdę. Ja muszę mieć cały ekwipunek leczenia. Masz jakieś leczenie? Ja potrzebuję cały ekwipunek leczenia. Dasz radę?
Niestety nie.
Ja po prostu tam pójdę po tego mityka.
Idzie się. A wiesz, że ja mam medalion?
Serio, no.
Ja mam medalion.
Ale medalion! Ja jestem nie kupię, lecę tam. Ja lecę na.
Bratku, ja mam typów. O, jest skibidi bratku.
No ale nie mam żadnej broni. Oprócz tego pistoletu gównianego strażnika.
Oj, leży mi ten.
Który za przeproszeniem gówno zadaje. Ile on zadaje w ogóle? 5 HP. O, dobra, no nie wrócę po tego mityka, nie rozumiem czemu. Co jest? No jak? Dostałem snajper w łeb. Sorry. O nie, lecę do siebie na skrzydło. Nie. Uwaga, uwaga, lecę do siebie na skrzydło.
Goni cię. Miałem tylko 50 HP. No, ale chociaż taki plus, że mnie nie dobił. Nie już ammo. Goni cię. Nie wiem, czy już będzie nara. Co? On cię rozwalił?
No tak!
Aha.
A co ja miałem ci zrobić z 40 HP, powiedz?
No nie wiem.
No ja też nie wiem. A zresztą.
Bez kitu, ej. Usunęli rzadkości w Fortnite. Ja sobie oglądam Kamstara i on to powiedział. Usunęli rzadkości w Fortnite skinów. Ej, bez kitu.
Poczekaj. Nic ciekawego w sklepie. To co widzę, tym akcentem się żegnamy. Pa!
O nie.